Witam Was dzisiaj, moi kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać taką recenzję talizmanów ze sklepów Moonspell. Mam tu przy sobie zgarnięty cały worek. Zaraz Wam pokażę z rzutu górą osobno, ale żebyście widzieli mniej więcej rozmiar. Słuchajcie, są przecudnej urody, akurat bliźnięta mi się sięgnęły, znaki zodiaku, które są naprawdę duże, ładne, bardzo ładnie będą wyglądały przy tych wszystkich sznureczkach, które teraz są modne w wieszaniu. Można zrobić to na dłużej. Bardzo fajne. Są duże, naprawdę duże, na przykład symbole celtyckie. Słuchajcie, no jeżeli to się dołoży do szyi, to już taki symbol celtycki jest zupełnie widoczny. Te wszystkie talizmany, one są naprawdę wykonane z um, takiego dosyć dobrego, jako, do, to są dobre jakościowo. Jeżeli jest jakaś um, kolorowa część, to ona również jest y, robiona ceramiką, mam wrażenie, wypalaną, bo to dosyć ładnie wygląda. Jest na przykład taki śliczny auryn, który też nie jest zły. Mnóstwo węzłów celtyckich. Ja to w ogóle jestem na przykład fanką e, młotów Tora, które w ten sposób wyglądają. Sobie możecie zobaczyć wielkość. Są bardzo ładne. I to jest bardzo często biżuteria sztuczna, ale lekko niedostępna na naszym rynku. Tak jak mówię, jakościowo bardzo, bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Ja zgarnęłam i mówię, robię film, żebyście wiedzieli, że jest, jeżeli ktoś chce. Są smoki, ale to Wam pojedynczo pokażę, yy, jakby rzut z góry. Natomiast również jest, jest biżuteria srebrna. Uwielbiam słowiańskie symbole. Sfokusuję się. Ślicznie. Smoki. Piękne. Trzy boginia, no po prostu, o, jeszcze z runami z tyłu. Srebro dziewięć dwa pięć, czyli norma. Dwie runy, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Czyli jakiś handmade zwyczajnie. Sprawa srebrna. Bardzo, bardzo ładne. Także naprawdę. I jeszcze oprócz tego, <clears throat> już też dużo ich nie zostało. Ja zaraz będę tutaj damie Moonspelowej odsyłać to, będziecie mogli to zamawiać. Są runy, ale wykonane właśnie na takim e, żelaznym czymś. Zupełnie każda jest inna. Widać, że są ręcznie robione. Fajne runki. I nie ma ich już dużo, więc gdyby ktoś chciał swoją urodzeniową, czy na przykład do domu Odale czy Rajdo, to trzeba się raczej spieszyć. No i te srebrne symbole, które są po prostu niebotycznie śliczne, typu triskieta.
O, na przykład. Albo cudnej urody pentagramik. To już są droższe rzeczy, ale wiecie, no są i srebrne, są i niesrebrne. Każdy może sobie na coś pozwolić. Zaraz przejdziemy kamerą na te symbole, będziecie widzieć, jak wyglądają. Także do zobaczenia. Cześć, witam Was, moi kochani. Chciałam Wam dzisiaj pokazać część talizmanów, które możecie zamówić w sklepie Moonspell. Na dole będzie link do tego sklepu. Możecie sobie popatrzeć. Zgarnęłam je po prostu po to, żeby zrobić film. Sama się do tego pchałam, bo uważam, że są naprawdę warte uwagi. Słuchajcie, mamy tutaj, tu jest moja ręka, czyli możecie zobaczyć mniej więcej wielkość. Bardzo ładne. Brąz? Brąz chyba. Znaki zodiaku. Także tutaj, jeżeli są osoby, które chcą sobie taki duży, duży talizman y, trzymać. Ja na przykład talizmany mam na miotle przyczepione, więc bardzo lubię takie znaczki różnego rodzaju. To możecie sobie właśnie y, zakupić takie znaki zodiaku. Ciężkie, dobrze zrobione, bardzo się mi podobają. Potem mamy całą masę znaków celtyckich, znaków różnego rodzaju. Węzły celtyckie, one zawsze zapętlają szczęście, robią labirynt, żeby zło do nas nie dotarło. Mamy tutaj również piękne krzyże celtyckie, triskietę, symbol również żywiołów. Tutaj też triskieta, ale słuchajcie, w wersji konnej z węzłami celtyckimi są piękne. Gdyby ktoś chciał rogate bóstwo, proszę bardzo. Znaki słowiańskie, bardzo fajne, bo słuchajcie, to jest takie ciężkie, jakby to podkowa była. Naprawdę spore, widzicie. Tu mamy kolejny znaczek, tu mamy tarczę algizową, bardzo mocny, ochronny symbol. Mamy takiego ślicznego wilka. To jest figurka, która była znaleziona gdzieś na jakichś wykopaliskach, jest po prostu odtwórstwo tej figurki, nie że to ta. Drzewo życia, symbol nieskończoności. Bardzo modne teraz ptaki, ale również z tymi węzłami, zawijasami, spiralami. Kolejne węzły, krzyże celtyckie, celtyckie węzły i e, pentagram, również bardzo ochronny symbol. Tutaj mamy mm, auryn, czyli niekończąca się opowieść, never ending story. Symbol Tao, tutaj również celtyckie węzły, no różne formy. To jest takie jakby zaszklone trochę i ten również, te dwa. Yy, różnego rodzaju pieczęcie, Gdyby ktoś chciał smoka, również smoki. Tutaj już triskiety, nefretete, nefretari, nefretiti, jak zwał, tak zwał. Tutaj znowu mamy celtyckie węzły, celtyckie węzły, te dwa mi się bardzo podobają. Spiralowe. Tego nie odszyfrowałam. I tego również, ale hmm, młoty Tora na siłę, odwagę i możliwości. I znowu dalej celtyckie węzły. Ręka Fatimy. Bardzo mi się również podoba ten symbol. Celtycko-druidzki, więc bardzo fajny również. I to są takie rzeczy, bym powiedziała, niesrebrne, natomiast teraz to zbiorę i zaraz Wam pokażę kolejne srebrne już rzeczy. Gdyby ktoś chciał zakupić sobie runy osobiste, są świetne, są ręcznie wykonane z metalu. Wieszamy je w prosty sposób na rzemyku. To jeszcze ich trochę zostało. Runy na wszystko oraz no runy, można traktować to jako runy urodzeniowe również, ale musicie się śpieszyć, bo więcej ich nie ma. Patrzę, czy jest moja Sowillo, ale też nie ma. No, dlatego. Tutaj się radzę śpieszyć, natomiast są bardzo fajnie wykonane, także możecie sobie naprawdę y, zakupić, czy do domu odale na przykład, żeby wisiała, czy tutaj mamy na, do samochodu rajdo, dlaczego nie? Także jako talizmany mogą być wykorzystane. No mówię Wam, jak dorwałam te talizmany, <clears throat> to od razu była taka akcja. Dawaj, dawaj, zrobię o tym film, ludzie muszą wiedzieć, że można takie fajne rzeczy u nas w Polsce też kupić. I to, słuchajcie, już są elementy srebrne. Tak, tam był brąz, miedź, coś, na czym się nie znam, nieważne. Ale tu mamy już srebro. Piękny pentagram. Piękny słowiański symbol kobiecości również. Pentagram z kochankami. Trzy boginie. Serducho z węzłami celtyckimi. Koniczyna na szczęście z węzłami celtyckimi. Anielska postać, która na pewno coś oznacza. Znowu mamy auryn, tym razem srebrny. Pentagram z wężem, nieskończoność, ochrona, triskieta z, węż, z węzłami celtyckimi. Także, no wiadomo, jako srebrne już są droższe, tym bardziej, że są takie lekko niespotykane na naszym rynku. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że wybierzecie coś dla siebie i tak jak mówię, podam namiary na sklep Moonspell, na, na Facebooka nawet, bo łatwiej się wtedy dogadać, czy tam jakiś numer telefonu, czy coś i możecie sobie wysyłkowo zamówić. Także do zobaczenia, kochani. Pa, pa!